Hej, a witajcie wszyscy w kolejnym odcinku z FNAF Security Breach. Dzisiaj będziemy zdobywać siódmy poziom Security, a nie już ósmy, bo już poprzedni zdobyliśmy w poprzednim odcinku. I żeby go zdobyć, pójdziemy do L-Chips i zapiszemy to sobie na osobnym slocie, a to dlatego, ponieważ będziemy w tym odcinku robić jedno lub dwa zakończenia kolejne. To jest slot 12 będzie już. A my lecimy. W tym miejscu jeszcze osobiście nie byłem. A. Dobra. Nic zbytnio się nie stało. A my lecimy dalej. Przygotuję sobie lepiej aparat, póki go mam, bo później mogę go nie mieć.
Well done, Gregory. You are in the East Arcade. You should be able to get to the prize counter through the security office. Look for the door with the security badge symbol on it.
Mamy nowe zadanie, które sobie dzisiaj zrobimy na 12 slocie. 4. Jeszcze tu nie wchodzimy. O cholera. I oto, moi drodzy państwo, tu można robić kolejne dwa zakończenia. I to znowu pójdzie na nowy slot. Miałem coś zobaczyć? Chyba tak. Możemy to robić wyjście.
Gregory, you have a choice to make. The door is open and you can go. Or you can
Robimy to. Jedno zakończenie zrobimy. Sam postanowił zakończyć. Ależ miał zapalniczkę w ręce. Czyżby nasz Freddy jarał?
Czyżby Vanny czy z nami była? Jest tutaj. A, teraz ją widzi. O, nowe oczy. Rzuci się razem z nią. Vanessa. Czyli jednak to jest niby jakieś drugie zakończenie. Ale cóż, zobaczymy, co będzie po napisach, więc zaraz się widzimy. Co? A ona jednak przeżyła. To znaczy, że jednak Vanny i sam Stróż Nocny to nie są te same osoby. O proszę.
Done, Gregory. You are in the East Arcade.
Powracamy do slotu numer 12.
You should be able to get to the prize counter through the security office. Look for the door with the security badge symbol.
Zróbmy sobie security badge. To jest najważniejsze, żeby zrobić właśnie jego w tym momencie. Za chwileczkę obczajmy sobie miejsce dookoła, jak to Bleifox lubi. Mamy tu zapis, więc będzie możliwość umierania tutaj w bardzo szybkim tempie. Dobra. Dawaj, robimy cię.
Emergency lockdown activated. This area is off limits to guests.
No, no, no! Freddy, I don't know what happened. All I did was take the badge.
Do not panic. That office is now on lockdown.
Nie panikuj, zaraz się zajmę kark.
I can deactivate the alarm, but it will take some time.
Hair is ruined. I am Still beautiful.
Pozostańmy tak, że jedne drzwi będą zamknięte cały czas.
Where are you?
Okej. On jest! Należąco, ale jest.
Where are you?
Nie.
Everybody still loves me, right?
All done. See, that was not so bad. If the path looks clear, head to the prize counter.
Uwaga, moi drodzy, jesteśmy przy kolejnym wyjściu.
Gregory, you have a choice to make.
I możemy wyjść po raz kolejny, zrobić kolejne zakończenie.
The door is open and...
Uciekamy. <laughs> Gregory Szaleniec.
No, moja bateria. A, wiecie, jak mądry był. Naładowałem mu baterię. I pojechali w siną dal. I znowu mamy dwie gwiazdki. Mieliśmy tutaj właśnie zakończenie, że no niestety, ale Freddy odszedł od ekipy, a nasz główny aligator został gwiazdą. Co z tego, że jest przedziurawiony na pół, ale wedle gry to jest nieważne. Aby zrobić kolejne zakończenie, musimy znowu pójść do tego miejsca, gdzie Roxy dostała w głowę. A to był właśnie, moi drodzy, Bóg. Dobra, mamy to miejsce, do którego musieliśmy przyjść. Area. Zacznijmy to. Potrzebujemy tu Freddy'ego. O, chodź Freddy. Jesteś gotowy, Freddy? Mam nadzieję, że jeszcze na dole jest zapis, bo nie zapisałem. Nie pierdzie, że nie mogę do ciebie wejść. Dobra. I jesteśmy w jednym z zakazanych miejsc. Wystraszyłeś mnie, gnoju. Tutaj raczej jeszcze nie wchodzimy. Przejdziemy się tutaj. Tutaj nie możesz wejść. Tam chyba nic nie ma. Jakiś czerwony przycisk jest, nie wiem po co on jest.
Gregory, be careful. This elevator does not appear to follow any safety protocols. I do not think it can survive more than one trip.
No, bardziej pewny już nie będę.
O, hello. Od razu cię włączę, bo pewnie będę musiał i tak. Wielka głowa Freddy'ego. I to Fazbeara. Nie. Freddy Fazbear nie ma takich zębów. Mam nadzieję, że to wyzwanie nie będzie na zasadzie domyśl się. Nie, nie, nie macie głowy. Nie, ten ma głowę. Ty gnoju. No jeszcze ona. Wyczekuję go? Wyczekuję go chyba raczej. <gasps> Jednak nie. Co to kurde jest? O, jeszcze Freddy potrzebuje cię. To nie jest na tej samej zasadzie co FNAF Simulator? Załadujmy sobie Freddy'ego, bo się boję. A, nie mogę.
I know what this is. I have been here before. She brought me here. I found myself for the first time when I cleared the path. I did not want to, but I had no choice. Now I have a choice. I have changed. My friends are here. They are so angry.
Co to było? Co to miało być? Dlaczego tu jest Molten Freddy?
I found myself for the first time when I cleared the path. I did not want to, but I had no choice. Now I have a choice.
I w końcu jesteśmy w tym miejscu, do którego chciałem dojść.
I have changed. My friends are here. They are so angry, confused. But I can protect you. I am not me.
Nowy William Afton.
Stop him.
What was that? Are you okay?
He is trying to take control of me. I do not think I can fight it for long.
He? What is that thing?
A jest tu safe? Chyba nie ma. Możemy iść tutaj? Nie.
I can't.
Okej. Zrozumiałem przekaz. No nie gadaj. Musimy go spalić.
Him.
What was that? Are you okay?
He is trying to take control of me. I do not think I can fight it for long.
He? What is that thing?
Nikogo tu nie ma na razie.
Look out, it's Chica. Shut the doors.
Co? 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 A, i tak tu podejdziesz.
Watch the vents.
No to już poszedł. Gdzie?
It's Roxy! What do I do?
Doors will not hold her. Hide!
No lepszego chyba miejsca do chowania to już nie mam. Okej. Och. No, niestety. To chyba nie tak miało być. Okej. Wiecie, oprócz też w drugą stronę. O, ty gnoju. Więcej was matka nie miała. O nie. Dobra, teraz pójdzie na lewo. Okej. Udało się. Mamy kolejną mackę.
No i on jeszcze wychodzi w tamtą stronę. Udało się. W końcu. I znowu dwie gwiazdki. Czy to w ogóle chodzi o to, że są poziom? Dwa poziomy to są... Dwie gwiazdki to jest cięższy poziom przejścia, czy jak to jest w końcu? Bo nie wiem. Ale cóż, udało nam się zrobić jeden z tych trudniejszych endingów. Jest jeszcze jeden, gdzie uwalniałem Vanny z jej własnego kostiumu, ale chyba z powodu błędów gry nie uda mi się go zrobić na odcinku. Ale cóż, teraz poczekamy i zobaczymy, co będzie na samym końcu. I mam bardzo ładną animację. Uciekli, ale nam zostało jeszcze do zrobienia jedno zakończenie z tego co wiem, ale w tym odcinku na tyle. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie i widzimy się w następnych odcinkach. Na razie!